Witam Państwa bardzo serdecznie. Znajdujemy się na terenach zielonych przy Buskim Samorządowym Centrum Kultury. Od godziny dziesiątej, jak trwa tutaj piknik historyczny. Przed sekundką zakończyła się rekonstrukcja bitwy pod Mierzwinem. Drodzy Państwo, to wydarzenie jest w ramach, realizowane w ramach projektu Za honor i wolność dla niepodległej ojczyzny. Powstanie styczniowe tysiąc osiemset sześćdziesiąt trzy do tysiąc osiemset sześćdziesiąt cztery, dofinansowane ze środków Biura Niepodległa w ramach programu dotacyjnego Powstanie styczniowe tysiąc osiemset sześćdziesiąt trzy sześćdziesiąt cztery. Od czerwca, jak realizujemy ten program, od czerwca też trwają przeróżne, wspaniałe, historyczne wystawy, koncerty, a dzisiaj, dzisiejsze wydarzenie jest podsumowaniem tego projektu.
Dzisiejsze wydarzenie to piknik historyczny, to rekonstrukcja historyczna, ale też w dalszym ciągu zapraszamy na dwie wystawy, które mamy w Buskim Samorządowym Centrum Kultury. Jedna o uzbrojeniu powstańców, druga ze zbiorów buskich pasjonatów historii, troszkę uzbrojenia, troszkę biżuterii patriotycznej, ale też próba odtworzenia takiego salonu, bo Powstanie Styczniowe to nie tylko lasy, pola, ale to też szlachecki dom, mieszczański dom, ziemiański dom, gdzie kobiety, buntowniczki w takich strojach, jak Państwo widzicie, walczyły z caratem. Cały projekt, tegoroczny projekt rozpoczęliśmy w czerwcu wystawą o bracie Albercie. W lipcu gościliśmy Muzeum Historii Polski z wizytą, z wystawą Powstali tysiąc osiemset sześćdziesiąt trzy sześćdziesiąt cztery. Od piątego września, gdy mieliśmy koncert reprezentacyjnego Zespołu Artystycznego Wojska Polskiego, tak naprawdę zaczęliśmy już ten weekend z Powstaniem Styczniowym. Weekend, trzy dni, dyskusja panelowa na temat kobiet w Powstaniu Styczniowym, na temat świętości a powstania, ale też projekcja filmu o Kastusiu Kalinowskim, białoruskim powstańcu styczniowym, ale też o tej najbardziej buntowniczej spośród polskich buntowniczek tamtych czasów, czyli Annie Henryce Pustowójtównie. Dzięki dofinansowaniu z Biura Niepodległej mogliśmy naprawdę podjąć wielorakie działania, które zarówno mieszkańcom naszego miasta i okolic, ale też kuracjuszom przybliżają tamte czasy. Czasami prostując historię, czasami uzupełniając historię, taką wiedzę, jaką zdobyto w szkole, ale najważniejsze to to, żeby pamięć o tamtych bohaterach trwała. Dziękuję.